Dzień dobry, kochani. Dzisiaj chciałam wam przeczytać bajkę w tak pięknych okolicznościach przyrody. Wokół jest łąka, nieopodal pasą się konie, a dlatego, że to jest jedna z baśni braci Grimm o wilku i siedmiu koźlątkach. Żyła sobie kiedyś pewna koza, która miała 7 małych koźlątek. Kochała je tak bardzo, jak tylko matka może kochać swoje dzieci. Pewnego dnia zawołała je wszystkie do siebie i tak do nich rzekła. Drogie dzieci, muszę wyjść do lasu, a wy uważajcie na wilka, który może wam zrobić krzywdę. Gdyby tu przyszedł, z pewnością pożarłby was wszystkie, ze skórą, włosami i całą resztą. Ten podstępny łotr często przebiera się, ale rozpoznacie go na pewno po jego szorstkim głosie i czarnych łapach. Ostrzeżone koźlątka odpowiedziały matce. Kochana matko, będziemy na siebie uważać, więc możesz iść spokojna do lasu. Po czym matka zabeczała i ze spokojnym sumieniem udała się w drogę. Nie trzeba było długo czekać, by ktoś zapukał do drzwi i zawołał. Otwórzcie drzwi, kochane dziadki, to ja, wasza matka, otwórzcie, otwórzcie. Przyniosłam coś dla was, coś dla każdego z was. Ale dzieci wiedziały, że to był wilk. Rozpoznały go po szorstkim głosie, więc zakrzyczały do niego. Nie otworzymy drzwi! Ty nie jesteś naszą mamą! Ona ma przyjemny, delikatny głos, a twój jest szorstki. Ty jesteś wilkiem! Wtedy wilk odszedł od drzwi i udał się do sklepikarza. Kupił sobie u niego wielką bryłę kredy. Zjadł ją, a wtedy jego głos stał się delikatny. Wrócił pod dom koźlątek, zapukał do drzwi i znów zawołał. Otwórzcie drzwi, kochane dziadki, to ja, wasza matka. Otwórzcie, przyniosłam coś dla każdego z was. Lecz kiedy to mówił, położył swoje czarne łapy na oknie, a koźlątka zobaczyły to i zawołały do niego. Nie otworzymy drzwi! Nasza mama nie ma takich czarnych łap jak ty! Ty jesteś wilkiem! Pobiegł więc wtedy wilk do piekarza i powiedział do niego. Skaleczyłem sobie łapy. Czy mógłbyś mi natrzeć je ciastem? Kiedy piekarz to zrobił, wilk pobiegł do młynarza, którego zapytał. Czy możesz posypać moje łapy mąką? Młynarz, który zaczął coś podejrzewać, pomyślał sobie. Ten wilk na pewno chce kogoś oszukać. Po czym odmówił wilkowi. Wtedy wilk zagroził młynarzowi. Jeśli ich nie posypiesz, to cię pożrę. Młynarz bardzo się wystraszył groźby i posypał wilkowi łapy mąką. Stały się teraz białe. No cóż, tacy właśnie są ludzie. Wilk wrócił do domku koźlątek po raz trzeci, zapukał do drzwi. Otwórzcie drzwi, kochane dziadki, to ja, wasza matka. Otwórzcie, przyniosłam coś dla każdego z was. Ale dzieci zawołały do niego.
Pierwsze pokaż swoje łapy, żebyśmy mogły zobaczyć, czy rzeczywiście jesteś naszą matką. Wilk włożył łapy przez okno, a gdy koźlątka zobaczyły, że są białe, uwierzyły mu w to, co mówił, i otworzyły drzwi. Wtedy dopiero okazało się, że jest to okrutny, podstępny wilk. Koźlątka bardzo się przestraszyły i zaczęły się jak najprędzej chować w różne miejsca. Jedno wskoczyło pod stół, drugie do łóżka, trzecie do pieca, czwarte uciekło do kuchni, piąte weszło do kredensu, szóste do miednicy, a siódme do zegara. Wilk jednak znajdował je kolejno i bez większych ceregieli wrzucał jedno za drugim do swojego pyska i połykał. Tylko najmłodsze z koźlątek, które schowało się w zegarze, nie zostało pożarte. Kiedy wilk najadł się dosyta, wyszedł z domu koźlątek, położył się pod drzewem na zieloniutkiej łące i zasnął. Wkrótce wróciła do domu z lasu matka koza. Ach, cóż ona tam zobaczyła! Drzwi do domku stały otworem, stół, krzesła, ławka leżały porozrzucane na podłodze, miednica połamana, a kołdry, poduszki pościągane były z łóżek. Zaczęła szukać dzieci, ale nie mogła ich nigdzie znaleźć. Wołała każde z nich po imieniu, ale nikt nie odpowiadał. W końcu, gdy zawołała imię najmłodszego, delikatny głosik odezwał się. Mamo, mamo, jestem w zegarze! Wyciągnęła stamtąd koźlątko, a ono opowiedziało jej, jak przyszedł wilk i zjadł wszystkie dzieci. Można sobie wyobrazić, jak mama koźlątek rozpaczała i płakała za swoimi dziećmi. W końcu pogrążona w smutku wyszła z domu, a najmłodsze koźlątko pobiegło za nią. Kiedy doszła do łąki, zobaczyła leżącego tam wilka, który tak chrapał, że aż gałęzie się trzęsły. Podeszła bliżej i zaczęła go oglądać dokładnie z każdej strony. Zauważyła, że w jego grubym z przejedzenia brzuchu coś się ruszało. O Boże, zawołała, czy to możliwe, aby moje dzieci pożarte przez tego potwora na kolację jeszcze żyły? Wysłała najmłodsze koźlątko do domu po nożyce, igłę i nici. Przecięła brzuch zwierza. Jak tylko zrobiła pierwsze cięcie, natychmiast jedno z koźlątek wystawiło swoją główkę. Kiedy cięła dalej, wyskoczyło jedno za drugim. Wszystkie 6 koźlątek. Na szczęście nic im się nie stało, gdyż wilk połykał je w całości. Jakaż wielka radość nastała. Dzieci zaczęły ściskać swoją kochaną matkę i skakać wokół niej, a ona równie szczęśliwa powiedziała do nich: Idźcie teraz i poszukajcie kilku dużych kamieni. Wypełnimy nimi brzuch tego złego, dopóki śpi.
Koźlątka zaczęły znosić wielkie kamienie. Włożyły ich do brzucha wilka tyle, ile tylko się zmieściło. Na końcu ich matka zaszyła szybko pełen brzuch zwierza. Zrobiła to tak, że wilk nawet nie poczuł i nawet się nie poruszył. Kiedy wilk się wreszcie obudził, postanowił ugasić wielkie pragnienie, które powodowały znajdujące się w brzuchu kamienie. Chciał podejść do studni, by napić się wody, lecz jak tylko zrobił pierwszy krok w jej kierunku, kamienie zaczęły się obijać jeden o drugiego i głośno grzechotać. Wilk zawołał wtedy: Coś mi dudni, coś mi wali, męczy mnie pragnienie, zjadłem sobie 6 koźlątek, a jakby kamienie. A gdy doszedł jakoś do studni i chcąc się napić, nachylił się nad wodą, ciężkie kamienie przeważyły go, wpadł do wody i utopił się. Gdy tylko koźlątka to zobaczyły, natychmiast podbiegły do studni i radośnie zaczęły wołać: Zły wilk już nie żyje! Zły wilk już nie żyje! Po czym zatańczyły wesoło z matką wokół studni. I tak się skończyła historia łakomego wilka. Pozdrawiam, pa!